Już wiem, że <laughs> mamy zupełnie inne, odmienne zdanie na temat losowania. Moim zdaniem jest super.
Alkmaar i Aston Villa, no to naprawdę to są takie rywale, że grasz 8 meczów i 10 meczów i 8 przegrywasz, jeden remisujesz, jeden wygrywasz.
Ja po cichu liczę, że dwa razy opędzlujemy Bośniaków.
<laughs> Mostar, tak. Najważniejsze jest to, żeby pilnować ligi. Żeby to nie było tak, że Europa, Europa, spinamy się na Europę, a potem nagle jakieś wpadki w lidze. Cześć, witamy przy zielonym stoliku, a bardziej na zielonym leżaku nad Wisłą. Korzystamy z ostatnich dni lata i planujemy już czwartkowe wieczory jesienne w lidze, chciałem powiedzieć Lidze Europy, Lidze Konferencji Europy.
Tak jest.
Tak.
Szczerze, bardzo mnie to nie boli, że to jest Liga Konferencji Europy, bo to co przeżyliśmy przez ostatnie tygodnie, które serwowała nam Legia, no to był po prostu thriller nie z tej ziemi i kurna, do ostatniego momentu jeszcze mówiłem, nie możemy wygrać kolejnych karnych, my nie wygramy kolejnych karnych.
Nie, to są puchary przede wszystkim. To są puchary. Tak, bo...
Całe szczęście, jestem człowiekiem małej wiary
Ale to jest ciekawe, bo jeszcze chciałem zauważyć, że oprócz tego, że wygraliśmy karne, to my je perfekcyjnie strzelaliśmy kolejny raz.
i się udało. Tak.
Chyba tylko Rosołek nie wykorzystał w tych jedenastkach z Pucharu Polski, Superpucharu i teraz.
Tak, bo też sobie nie przypominam, żeby ktoś się w ogóle pomylił
No. A jeszcze przypomnę, że były karne wcześniej w Pucharze Polski.
z Lechią Gdańsk?
No, były jakieś karne.
Dobrze mówię? Tak mi się wydaje. No dobra, nie jest to teraz takie istotne, no w każdym razie
Ale tak. Więc naprawdę to też pokazuje fajną pracę mentalną, jaką wykonała ta drużyna.
tak i naprawdę fajne jest to, co właśnie powiedział Runjaić, że to chyba właśnie wynikało z takiej energii, bo też się zgodzę, że no nie wytrenujesz tego.
Jestem... Tak.
Kurna, co innego jak walisz, wiesz, na treningu, a co innego...
Oczywiście. I tu oczywiście nie chcę umniejszać zasług Kacpra Tobiasza, który wybronił tego decydującego karnego. Ale też, bo tak się mówi, że to bohater, oczywiście bohater, ale bohaterami jest też cała drużyna, bo wy właśnie wykonywali pewnie te jedenastki. O to chodzi. Nie umniejszajmy tutaj roli tych strzelców.
Tak. Zawsze się wiesz, zawsze się pamięta o bramkarzu, który obronił tego decydującego, ale jeszcze już wiem, mieliśmy o tym nie gadać, ale cały czas mam w głowie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak temu Pankowowi przy rozbiegu ta piłka się sturlała.
Bramka, tak. Tak.
Jezu, ja to zobaczyłem i po prostu mówię, nie, to leci teraz, kurna, w kosmos.
No ja już <laughs> na powtórkach na spokojnie to dostałem.
Ale widziałeś, no, ja nie mogę.
Tak, już na powtórkach. Na żywo to jeszcze w ogóle siedziałem po drugiej stronie, tam nie od Żylety, tylko od rodziny, więc to w ogóle już było daleko i no nic, to przerażający mecz, naprawdę Osiwiałem, chociaż ukrywam to pod czapką, bo naprawdę te eliminacje były i cieszę się, naprawdę, już tam abstrahując, że awansowaliśmy i to w ogóle jest sukces, to też cieszę się, że awansowaliśmy z takiego prozaicznego powodu, że bardzo mi chętnie będę wracał do skrótów tych meczów z Austrią, z Midtjylland, nawet z tymi Ordabasami, bo co innego oglądać taki szalony mecz z Austrią po latach, kiedy wiesz, że to nie dało awansu, a co innego oglądać, jak wrócił ten awans.
Szczerze, ja bym tego nie oglądał.
No, trochę jak Celtic, nie?
To jest dokładnie celticowa historia, to znaczy tak,
Najlepszy mecz Legii, jaki widziałem na żywo i w ogóle nie oglądam skrótów z tego Celticu.
ani razu, bo nie ma to sensu, bo to jest rozdrapywanie rany. A tutaj można, kurna, 125 razy w zapętleniu sobie puścić, kurna, i bramkę Muciego
Tak jest. I Kramera z Midtjylland.
z Austrią, i Kramera, i te karne, no zajebiste to jest, super.
No właśnie, teraz przejdźmy już do konkretu, czyli do tego, co dały te karne. Awans do grupy Ligi Konferencji i losowanie, i co powiesz o tym losowaniu.
No mamy, już wiem, że <laughs> mamy zupełnie inne, odmienne zdanie na temat losowania. Moim zdaniem jest super. Po pierwsze tak, będziemy grali z fajnymi, mocnymi zespołami.
Legia.
And Group E means that they will play against AZ Alkmaar and Aston Villa.
Ta Aston Villa to jest dla mnie zawsze granie z Angolami, jest super.
Aston Villa.
To jest w ogóle dla mnie kwintesencja piłki. Jedziesz na Villa Park, tak? Chyba na Villa Park oni grają? Nieważne, no kurde, jedziesz kurna grać z zespołem z Premier League i to jest zawsze ekstra, ekstra.
Jedziesz do Anglii grać w piłkę z Angolami. Znaczy, ja bym się...
Kibicowsko, sportowo, pod każdym względem to jest super i blisko.
A ja nie jestem zadowolony z losowania, bo ja liczyłem, że jak wejdziemy do Ligi Konferencji, to sobie nastukamy punktów i powalczymy tak realnie o pierwsze miejsce w grupie i tak dalej.
Aha.
No a po tym losowaniu jednak tak te szanse na awans są trochę małe, bo to jest taka grupa de facto z Ligi Europy, no. No, nie Ligi Konferencji. Dobrze, że mamy Zielińskiego, z którymi możemy powalczyć o dwa zwycięstwa, ale Alkmaar i Aston Villa, no to naprawdę to są takie rywale, że grasz 8 meczów i 10 meczów i 8 przegrywasz, jeden remisujesz, jeden wygrywasz, coś w tym stylu.
To może akurat będą te dwa.
Może, miejmy nadzieję, no.
Please. We won the game!
Poza tym trochę, no dobra, wiem, że w tej Lidze Konferencji nie ma takich rywali za dużo, ale to nie są też medialni rywale i przegrasz 0-5 z Alkmaar i to wszyscy odbiorą jako kompromitację, bo to jest tylko Alkmaar czy coś w tym stylu, no.
Kompromitację. Nie no, umówmy się, no 0-5 z Alkmaar to nie przegramy, no nie no wiem.
No nie przegramy, ale wiesz, o co chodzi, no. Że to nie są mecze, które tak elektryzują aż tak bardzo publiczność, kibiców i tak dalej.
No tak, no.
Bardziej jara to, że to jest mecz w pucharach, niż to jest, że to jest mecz z Alkmaar czy Aston Villą, o.
Znaczy pechowo tą holenderską drużyną nie jest Ajax, PSV, Feyenoord albo Den Haag.
Które grają tak w tych. Bo, no, umówmy się, ogólnie cała ta Liga Konferencji słynie pewnie z tych takich mniej medialnych, ale groźnych drużyn.
<laughs>
Na przykład są ci sympatyczni Duńczycy z czwartego koszyka, których można było wyliczyć.
Całe szczęście.
Ja się nie będę tutaj walczył o wymowę tego
Nordsjælland.
Trafiasz na takie zespoły, jest ciężko, a nikt tego nie docenia, że walczysz dzielnie i wygrywasz z takimi zespołami.
No tak, jak nawet Legia zagra genialny mecz z Alkmaar i zremisuje u siebie, to wszyscy, co nie mają, którzy jakby żyją tylko markami zespołów, to powiedzą, no z jakimś tam Holendrali mi grali i zremisowali, no.
To nie jest Feyenoord, to jest Alkmaar. No przecież Maciej Orłoś napisał tweeta, że z całym szacunkiem, ale kto słyszał Midtjylland? I że mieliśmy problemy i to świadczy o tam poziomie polskiej piłki. No ludzie kochani, no myślę, że jakby Krzysztof Stanowski pojechał do Bollywoodu i spytał o <laughs> Midtjylland i Legię, to więcej by ludzi znało Midtjylland niż Legię. No.
I don't know. I don't know. Midtjylland rozbił Lazio 5-1 w zeszłym roku, tak, dokładnie.
No ogólnie wydaje mi się, że Midtjylland jest bardziej znany w świecie piłkarskim, tak obiektywnie, wśród takich fanatyków, takich, bo wiadomo, że typowy kibic Manchester City nie zna Midtjylland, ani Legii.
Może nam, wiesz co, może nam też się tak trochę wydaje, bo już graliśmy z tym Midtjylland i jakby mieliśmy w świadomości, tak samo jak nie otworzyłeś szeroko oczy, jak usłyszałeś, gramy z Żylińskim Mostarem.
Może. No nie, bo znaczy
No a, to ci. No nawet mogłeś kraj, no dlatego, że z nimi kiedyś graliśmy.
graliśmy tak o Ligę Mistrzów z nimi, no ale to też, znaczy wiadomo, że są różne poziomy jakby kibicowania i no niektórzy, może też dlatego, że gramy wiecznie w tych eliminacjach, to się tam obijają o uszy takie słabsze, z całym szacunkiem dla wszystkich tych klubów, ale takie powiedzmy drużyny z poziomu Ligi Konferencji słabszych, no tak słabsze, o, dokładnie, żeby być uczciwym, tak.
No słabsze takie jak my po prostu, tak? No, mówiąc wprost.
Podsumowując już, awansujemy?
Czemu nie?
Nie.
No czemu? Kurna, wiesz, najgorsze masz za sobą.
Nie.
Teraz to już pieniądze są zarobione, okno wystawowe będzie otwarte.
No tak. Znaczy,
Teraz Costa powie, guys, enjoy.
właśnie najważniejsze jest to, żeby to było enjoy, ale żeby pilnować ligi.
Enjoy, moim zdaniem. Enjoy.
Te czwartki w Europie to ma być deserek, a nie główne danie i tego trzeba pilnować. To jest najważniejsze.
Ale wydaje mi się, że już w Warszawie są chyba tego wszyscy nauczeni. Ale taką małą ciekawostką jest to, bo oczywiście zaczęliśmy sobie dzisiaj oczywiście analizować, no dobra, my gramy w czwartek na przykład sobie z Aston Villą, a z kim oni potem grają w weekend, bo może odpuszczą, wiesz, nie będą skoncentrowani i tak dalej. Co się okazuje? Gramy z Aston Villą, oni po nas grają 2 albo 3 dni później z Chelsea. I już będzie, wiesz, gadka pod tym, a może wypuszczą tam jakiś drugi skład, a może już nie podejdą tacy skoncentrowani.
No wiadomo.
AZ Alkmaar gra po nas z Ajaxem chyba, albo tak terminarzowo u nich w lidze też się fajnie rozkłada, że można sobie pomyśleć, że może nie będą aż tacy napięci, nie?
Chociaż o ile się nie mylę, bo tak tylko szybko przejrzałem, wydaje mi się, że my też gramy z Lechem i Rakowem gdzieś po Lidze Europy.
No.
Ale może się mylę. Znaczy, tak jak mówię, najważniejsze jest to, żeby pilnować ligi. Żeby to nie było tak, że Europa, Europa, spinamy się na Europę, a potem nagle jakieś wpadki w lidze. A wiem, że to, no to kusi, no umówmy się, jak już grasz w pucharach, no to już to wiadomo, że te mecze z Ruchem tam puszczą, nawet kurczę z tym Lechem, który gra już tylko w lidze, <laughs> to już nie są aż tak emocjonujące.
No już tak.
No ale cóż, no zobaczymy. Zaczynamy chyba koło 20, chyba 21 września z Aston Villą.
21 września jest pierwszy mecz u siebie z Aston Villą, tak.
Miejmy nadzieję, że to będzie drugie Leicester. I no, będziemy komentować te mecze, no.
Na pewno nie ma się czego bać.
Więc oczywiście nie, to musi być radość.
Trzeba się z tego cieszyć.
To musi być radość z...
I
Hubert Hurkacz grał, nie wiem, czy na Wimbledonie, czy z Djokovicem jakiś tam mecz.
no.
I bardzo fajnie tam zagrał, naprawdę, to były takie wyniki na styk.
Oglądałem nawet, tak. To był, w ogóle przekładali im ten mecz, bo ciemno się zrobiło, czy tam cisza nocna.
No i właśnie ja tak... Tak. I ja tak właśnie oglądałem ten mecz i sobie pomyślałem, dobra, gość wyszedł z fajnym nastawieniem, bo on uznał po prostu, że nie ma nic do stracenia, tylko się cieszy grą i faktycznie tak to wyglądało. Bez spięcia, grał fajnie i tak ma wyjść Legia.
Jeden suba, ale co?
Po prostu cieszyć się tymi pucharami.
A będzie jak będzie. Ja po cichu liczę, że dwa razy opędzlujemy Bośniaków.
<laughs> Mostar, tak.
A wygramy 1-0 z Aston Villą, wymączymy. W końcu obrona zagra już w ogóle turbo dobry mecz. Punkcik z Alkmaar i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Czary! Czary! No dobra.
A jak będzie tylko 6 punktów <laughs> albo 4, naprawdę nie będę płakał.
No nic, za rok walczymy o Ligę Mistrzów, jakby nie było, więc <laughs> tak.
Tak. No.
No dobra, trzymajcie się.
Do następnego.